Witajcie na kanale Łowcy Chin. W dzisiejszym filmie test i recenzja myjki wielofunkcyjnej UWANT B200. Zapraszam do oglądania. W parce znajdziemy myjkę, wąż z pistoletem, uchwyty do węża do zamontowania na myjce. Niestety ich mocowanie jest beznadziejne i cały czas odpadają od konstrukcji. Dodatkowo dostajemy trzy środki do czyszczenia o pojemności 60 ml każdy. Do zestawu dołączone są również dwie końcówki czyszczące, jedna ze szczotką i druga wykonana z materiału. W pudełku znajdziemy również instrukcję obsługi i rękawicę, która bardzo poprawia chwyt. Urządzenie pracuje na podciśnieniu 12 kPa. Złożony sprzęt waży 6,3 kg i ma wymiary 477 na 264 na 372 mm. Gabaryty myjki są zbliżone do przewodowego odkurzacza. Całość jeździ na trzech kółkach, dwóch tylnych i obrotowym z przodu. Długość węża to 1,5 metra, a długość przewodu jest spora, bo wynosi 4 metry. Bardzo dobrze działa zwijanie kabla na przycisk, dzięki czemu nie musimy się martwić o jego organizację. Obudowa wykonana jest z plastiku, który budzi wątpliwości od samego początku. Najgorszy jest dolny uchwyt na wąż. Cały czas odpada, można ją swobodnie wsuwać i wysuwać. Tylny uchwyt też nie jest montowany w stabilny sposób i bardzo często się porusza, ale przynajmniej trzyma się konstrukcji. Aby zacząć czyszczenie myjką, trzeba nalać czystej wody. Służy do tego odkręcany wlew na przodzie. Maksymalna objętość czystej wody to 1,5 litra. Kolejno mieszamy środek czyszczący w proporcji 30 ml na 1 litr wody. Maksymalnie możemy wlać 200 ml roztworu do maszyny. Trzeba zdjąć pojemnik z czystą wodą, ciągnąć za uchwyt, wyciągnąć korek i wlać płyn. 1/4 buteleczki środka wystarczyła nam na wyczyszczenie samochodu osobowego i narożnika. Dostępne jest kilka trybów czyszczenia. Tryb standard, czyli odsysanie wody, tryb steam, czyli odsysanie wody i aktywne dwie dysze z gorącą parą. Przycisk Cleaning Solution służy do włączenia podawania detergentu czyszczącego. Do korzystania z ostatniego trybu Fabric Streamer potrzebne jest dokupienie dodatkowej końcówki. Na ekranie mamy dodatkową diodę, która informuje nas o zapełnieniu zbiornika zużytą wodą. Maksymalna jego pojemność to 1,5 litra. Pistolet ma zdejmowaną przezroczystą klapkę, tak żeby można było ją wyczyścić po lub w trakcie czyszczenia. Ma też przycisk do samoczyszczenia. Naciskając go, przemywamy pistolet czystą wodą. Bardzo przydatna funkcja. Drugi guzik służy do włączenia zraszania wodą i uruchamia dyszę. Do czyszczenia fotelu w samochodzie użyliśmy końcówki ze szczotką. Urządzenie bardzo dobrze poradziło sobie z wyczyszczeniem obić. Czarny kolor materiału stał się bardziej nasycony, a tekstura ze śliskiej stała się bardziej szorstka. Mimo że siedzenia nie wyglądały na brudne, to w zbiorniku na zużytą wodę zebrało się bardzo dużo brudu. Czyściliśmy też narożnik, który miał plamy po sokach i napojach. Wszystkie zniknęły po myciu. Mebel był używany od niedawna, a mimo to zużyta woda była bardzo zabrudzona. Produkt naprawdę nas zaskoczył swoją skutecznością. Ma kilka niedociągnięć, takich jak średniej jakości obudowa czy uchwyty na rurę, ale do domowych porządków czy czyszczenia kokpitu nada się idealnie. Jest godny polecenia. Na naszej stronie łowcychin.pl znajdziecie kupon, z którym możecie kupić myjkę za niecałe $190. Zapraszamy na nasz kanał Łowcy Chin i do sprawdzenia innych naszych filmów. Dzięki za dzisiaj. Na razie.